Na program zaprasza sponsor OKAM, firma realizująca inwestycję mieszkaniową Strefa Progress w Łodzi. W centrum Łodzi pomiędzy ulicą Piotrkowską 217 i Aleją Kościuszki 130 OKAM Capital zbudował Strefę Progress. To inwestycja, gdzie industrialna przeszłość spotyka nowoczesną zabudowę mieszkaniową z udogodnieniami dla mieszkańców.
Lofty w strefie Progress to styl życia. W ofercie mamy lofty o powierzchni od 52 do 73 m2. Wszystkie te mieszkania cechują wysokie sufity, otwarte przestrzenie, dowolność aranżacji wnętrza. Można także zamontować w loftach antresole. Nawiązaliśmy również do klimatu industrialnego, dawnej fabryki odlewni żelaza. Mamy cegłę na zewnątrz inwestycji od strony elewacji. Strefa Progress to nie tylko mieszkania, ale znakomita oferta gastronomiczno-kulturalna. Co sprawia, że to miejsce jest tak wyjątkowe?
To przestrzeń, która łączy nie tylko punkty gastronomiczne i wydarzenia kulturalne, jest również dobrym miejscem do spotkań. Ludzie przychodzą tutaj nie tylko zjeść, napić się kawy, ale przeżywać miasto. Jest ruch, energia i społeczeństwo, które rośnie, bo tak naprawdę mamy coraz więcej stałych gości i nie tylko mieszkańców strefy Progress, ale również ludzi z całej Łodzi. Przychodzi do nas również mnóstwo turystów. Jest to miejsce, które stało się rozpoznawalne na mapie Łodzi, co dla nas, najemców strefy gastronomicznej, jest bardzo ważne.
Strefa Progress to przestrzeń dla osób ceniących oryginalność i życie w centrum wydarzeń. W zrekonstruowanym budynku dawnej odlewni Józefa Jona powstały apartamenty łączące surowy klimat z nowoczesnym komfortem i awangardowym stylem. To również świetna przestrzeń do inwestowania.
Lokalizacja jest idealna do najmu krótko i długoterminowego w Łodzi. Jest blisko zarówno na Piotrkowską, jak i do centrów handlowych. Tutaj toczy się życie. Dzięki temu, że zakupiliśmy tutaj mieszkania, udało nam się szybko uzyskać zwrot włożonych kosztów i nakładu pracy. Dzięki temu, że tutaj zainwestowaliśmy, to także zdobyliśmy kolejnych klientów i możemy rozwijać naszą firmę dalej.
Strefa Progress to miejsce dla tych, którzy cenią unikalność, autentyczność i życie w rytmie miasta. W strefie pozostało już tylko kilka ostatnich mieszkań i loftowych apartamentów.
Zapraszamy do biura sprzedaży OKAM przy Alei Kościuszki 130, aby zobaczyć na własne oczy, poczuć klimat tej przestrzeni i zamieszkać u nas jak najszybciej. Strefa Progress, industrialny klimat i miejska energia. Twój nowy dom.
Na program zaprosił sponsor OKAM, firma realizująca inwestycję mieszkaniową Strefa Progress w Łodzi.